<laughs> Zadyma jest. Psy nam nie dadzą żyć.
Nie, one nas zjedzą tutaj, nie ma co robić.
Witamy, witamy. Jesteśmy na łączce. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest kawałek lasu do pochodzenia. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Tutaj jeszcze nigdy nie byliśmy. Nie ma dużo, ale na taki wypad po pracy w sam raz.
Tak?
Tak. Także niestety jest 4 stopnie. Trzeba ubrać <laughs> czapki.
Aj, nie przesadzaj. Nie przesadzaj. O, to będzie na pewno biło.
No, trzeba od razu pozbierać. No i pierwszy mój fancik po dwóch śmieciach. Mamy plombeczkę, zaraz wyczyszczę. Psy nam nie dadzą tutaj żyć. Ujadają non stop. Także jak najszybciej się oddalamy na drugi koniec, może będzie ciszej. Standardowa plombeczka solna. W pięknej patynie. <laughs> Czarna. Z tym takim zawijasem, wzorkiem. No nic. Lecimy dalej. Tam pod brzuski. Konkurencja nam trochę zryła tutaj kawałek. <laughs> Idę do Oli.
Będzie trzeba ryć. Mam nadzieję, że wyciągnęli to na zewnątrz.
Co?
No. Tak ogólnie to tutaj jest, wiesz.
Oj, oj, oj. Piękny.
Tylko trochę.
Jest na starcie Bozia.
Nie, u mnie na starcie był guzik.
Aha. Aluminiowa?
A to wygląda.
Chociaż ciężki jest, powiem ci.
No na początku jak wyszedł, to myślałam, że srebrny, bo czarny, nie? No ale nie wiem.
Może być, że to jest srebro. Musiał... Czekaj, ściągnę.
Niestety.
No, szczekają gdzie to dziadygi, kurde, nie dadzą pokopać, nie dadzą żyć.
Nie, bo nas widzą, nie?
No.
Ten biały nas widzi tutaj i szczeka.
Tragedia. No ale medalik fajny wpadł. Elegancko.
Dawaj.
Super, brawo ty.
Mówię, że się będę sama cudactwa kopać, jak pierwszy guzik wykopałam.
Właśnie, że nie. Jesteśmy już dobrze ponad pół godziny. Jest walka o pierwszą monetkę. Wychodzą takie drobne śmieci. Wyostrz, kurde, dziadu. Dupka od baterii zgniłej. Resztka to, co zostało. O, Wykop Vlog wrzucił film. Przyjadę, to pooglądamy. Lecimy dalej. Ja już się rozpędziłem, to już lecę.
Co to guzik? Ja przecież pierwszego guzika wykopałam, to gdzie ja monetę?
No ale jest fajny, stary.
No, trzeci już.
Z łóżkiem.
No, wszystkie trzymam z łóżkiem.
<laughs> Mam pierwszy jakiś ciekawy fancik. Jakiś ciekawy fancik. Coś w stylu brytyjskim. Już to czyszczę. <laughs> Teraz dowaliłem z tym brytyjskim. <laughs> Patrzcie, wpineczka Kraków. Jaka piękna. Aluminiowa. A nie wysychaj, bo coraz... A, muszę polizać. <laughs> Polizana prezentuje się naprawdę mega, mega, mega. Pozdrawiamy Kraków. Ola, szukaj łódki. Ja znalazłem wiosło. <laughs> Wiosło. Z epoki PRL. Chyba. Zaraz przetrzemy. O, co jakaś sygnaturka tu jest. Pewnie PRL. Co jest?
No, ja znalazłam czwarty guzik.
A ja guzika jeszcze nie mam.
Ja już mam cztery.
Jak to mówią u nas, niedaleko pada łyżka od chochelki. Dosłownie metr. Ja już straciłem nadzieję. <laughs> Na monetę.
To masz?
No mam. Jest krągłość. Kurde, powiem wam, normalnie 10 fenoli dzisiaj cieszy. Już poczyszczę. Fajne brzuski, ale trawa tam jest wysoka. Kiedyś to było wszystko pole. Całe po długości. Co masz?
Co ja mogę mieć?
Guzik? Polmos?
Weimarek 1921. Cynkowa monetka w całkiem, całkiem stanie. No nic, no trzeba się cieszyć z tego. Lecimy dalej. Taka ładna tubka mi wyszła. Krem do golenia Uroda. Pewnie swoje lata już ma. Zabytek. Nie uwierzysz. <laughs>
Takie ora już gra.
Jest pierwszy ołowiany żołnierzyk. Pierwszy w życiu. Cały. Z podstawką. Normalnie szok.
Bo tu nic innego nie ma na tym polu.
Nie narzekaj. A i miałem powiedzieć, że wygrałem konkurs na pierwszą monetkę, bo zapomniałem. <laughs> No i musiałem włączyć latarkę, bo już naprawdę się robi ciemno.
Już nie przesadzaj.
No ale ostrości już mi nie chciał złapać.
Aha.
Także...
Która to jest godzina? 16.
Która?
16.
16. No, jest pierwszy.
No już 2 godziny kopiemy. Matko, ja nic nie wykopałam.
2 godziny za jedną monetką.
<laughs> Ja w ogóle nie mam monetki zaczynam.
Wariaty. <laughs> Chyba mam drugą. I chyba to będzie Adolf. Już sprawdzimy. Mennica E. Rocznik 40, chyba drugi. Co tam, Ola? 20 groszy. No to 2-1.
Powiem
2-2. <laughs>
ci, że masakra.
Oj, oj, oj.
To mówię.
Ale dawno ich nie było, nie? Kurde, z pół roku tej monety nie widziałem.
No.
No, no, no. Masz.
Dwa aluminiaki mam.
Schowaj. Dwa aluminiaki. Ciemne chmury nad nami.
No.
No.
Powiem ci, że śnieg będzie padał chyba.
Tak. Zapowiadali śnieg z deszczem.
Widzę.
No.
Tyrerira.
Albo Adolf.
Cesarstwo, cesarstwo.
Nie.
No i tak Ola wychodzi na prowadzenie.
To nie jest cesarstwo. Cesarstwo?
Cesarstwo, no proszę cię, Ola, popatrz.
Ja już nie widzę, ślepa jestem.
No to przez to ci świecę ładnie.
Starość, nie radość.
1900 który? Czekaj, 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 bo to może być ciekawostka.
1912?
Albo 13 widzę.
Ja widzę 12.
12, 12, tak? 12, no to i tak fajnie.
Ja widzę 12.
No i gitara. 3-2, no to już mam. Ale moja ta wpinka robi robotę. <laughs>
Nie mam medali.
No to ja cię postrzelę z żołnierzykiem.
<laughs> Ja mam jeszcze 4 guziki.
No, guziki się nie liczą.
Jak nie?
No nie.
Jak nie? Ty jak nie masz fancików, to wszystkie śmieci swoje wyciągasz.
Nie jagnię, tylko krowa. Dobra, dobra. No i teraz w drodze powrotnej, kurczę, normalnie wychodzą monetki. Też mam cesarstwo. Fenolka. Próbowałem go doczyścić, żeby datę było widać, ale niestety strasznie zajechany. No nic. Widzicie, już skupiać nie chcę. Jeszcze kawałek do auta i fajrant. Wracamy już. Ściemniło się jeszcze z właścicielami, porozmawialiśmy chwileczkę, to znaczy ja poplotkowałem.
No, poplotkował chyba.
I ten, no i co? Nie będziemy robić podsumowania, w sumie wszystko nagrane. Remis w monetkach, resztę fantów nie będziemy.
Jak remis? Ty miałeś 3 monetki?
3, tak. Także tyle. Uciekamy do domciu, zimno się zrobiło, 1,5 stopnia jest teraz. Kurczaczki, zima idzie.
No.
Ach. Nic, pozdrawiamy. Trzymajcie się.
Pa.
Pa, pa. Do następnego fajnego wypadu.